By now, you will have heard all the news surrounding the so-called New Light, released at the 2023 annual meeting of the Watchtower Bible and Tract Society, which is always held in October.
Do tej pory usłyszeliście już chyba wszystkie nowe światła z zebrania statutowego Towarzystwa Biblijnego i Traktatowego Strażnica w 2023 roku w październiku.
I'm not going to do a rehash of what so many have already published about the annual meeting.
Nie zamierzam powtarzać tego, co już tak wielu opublikowało w tym temacie.
In fact, I would have preferred to ignore it entirely.
Tak naprawdę wolałbym je całkowicie zignorować, ale chyba nie byłoby to w porządku.
But that wouldn't be the loving thing to do, now would it? You see, there are just too many good people still trapped within the organization Jehovah's Witnesses.
Widzisz, potrzasku organizacji Świadków Jehowy wciąż jest zbyt wielu dobrych ludzi.
These are Christians who have been indoctrinated into thinking that to serve Jehovah God is to serve the organization, which, as we're about to show, means serving the governing body.
Są to chrześcijanie, którzy tak zostali zindoktrynowani, że myślą, że służenie Jehowie Bogu oznacza służenie organizacji, co jak pokażemy, oznacza służenie ciału kierowniczemu.
What we'll see in our breakdown of this year's annual meeting is some very well-crafted manipulation.
Nasze podsumowanie tegorocznego zebrania statutowego wykaże, jak bardzo dobrze przygotowana była ta manipulacja.
The men working behind the scenes are skilled at creating a facade of holiness and a pretense of righteousness that hides what is really going on these days within the organization that I once thought or believed was the only true religion on earth.
Ludzie pracujący za kulisami zręcznie tworzą fasady świętości i pozory prawości, które ukrywają to, co naprawdę dzieje się obecnie w organizacji, którą kiedyś uważałem za jedyną prawdziwą religię na ziemi.
Don't be fooled into thinking that they're as inept as they may seem.
Nie daj się zwieść pozorom ich nieudolności.
<laughs> No, they're very good at what they do, which is deceiving the minds of willing believers.
Przeciwnie, są bardzo dobrzy w tym, co robią, czyli w zwodzeniu umysłów wierzących im ludzi.
Remember Paul's warning to the Corinthians.
Pamiętaj o ostrzeżeniu Pawła skierowanym do Koryntian, gdyż tacy są fałszywymi apostołami, zwodniczymi pracownikami, przeobrażającymi się w apostołów Chrystusa.
For such men are false apostles, deceitful workers, disguising themselves as apostles of Christ. And no wonder, for Satan himself keeps disguising himself as an angel of light.
I nic dziwnego, bo sam szatan ciągle się przeobraża w anioła światła.
It is therefore nothing extraordinary if his ministers also keep disguising themselves as ministers of righteousness.
Nic zatem dziwnego, jeśli jego słudzy ciągle się przeobrażają w sług światłości, ale ich koniec będzie według ich uczynków.
But their end will be according to their works. 2 Corinthians 11, 13-15, New World Translation. Satan is very intelligent and has become exceptionally proficient at crafting lies and deception.
Szatan jest bardzo inteligentny i stał się wyjątkowo przebiegły w tworzeniu kłamstw i oszustw.
He knows that if you see him coming, you won't be taken in by his con.
Wie, że jeśli go zauważysz, nie dasz się nabrać na jego oszustwo.
So he comes in the disguise of a messenger that brings you light by which to see.
Przychodzi więc w przebraniu posłańca, który przynosi ci światło, dzięki któremu możesz widzieć.
But his light is darkness, as Jesus said.
Ale jego światło jest ciemnością, jak powiedział Jezus.
Satan's ministers also imitate him by claiming they are providing light to Christians.
Przedstawiciele szatana naśladują go, twierdząc, że dostarczają światło chrześcijanom.
They pretend to be righteous men, dressing themselves in robes of respectability and holiness.
Udają prawych ludzi, ubierają się w szaty szacunku i świętości.
Remember that con stands for confidence, because con men first have to win your trust before they can persuade you to believe in their lies.
Pamiętaj, oszust najpierw musi zdobyć twoje zaufanie, żeby potem przekonać cię do swoich kłamstw. Robią to, wplatając w swoje kłamstwa wątki prawdy.
They do this by weaving some threads of truth into their fabric of lies.
This is what we are seeing as never before in this year's presentation of New Light at the annual meeting.
To właśnie widzimy jak nigdy dotąd w tegorocznej prezentacji Nowego Światła na Zgromadzeniu Statutowym.
Since the 2023 annual meeting runs for 3 hours, we're going to break it down into a series of videos to make it easier to digest.
Ponieważ to zebranie w 2023 roku trwa 3 godziny, podzielimy je na serię filmów, aby ułatwić jego przyswojenie.
But before we get underway, let's first take a hard look at a rebuke Paul gave to the Corinthians.
Zanim jednak zaczniemy, przyjrzymy się skarceniu, jakiego Paweł udzielił Koryntianom.
Since you are so reasonable, you gladly put up with the unreasonable ones.
Bo chętnie znosicie ludzi nierozsądnych, sami będąc rozsądnymi.
In fact, you put up with whoever enslaves you, whoever devours your possessions, whoever grabs what you have, whoever exalts himself over you, and whoever strikes you in the face.
Doprawdy znosicie każdego, kto was zniewala, kto pożera to, co macie, kto porywa to, co macie, kto się wobec was wywyższa, kto was bije w twarz.
2 Corinthians 11, 19 and 20, New World Translation. Is there any group in the congregation of Jehovah's Witnesses who does this?
Czy jest jakaś grupa wśród świadków Jehowy, która to robi?
Who enslaves, who devours, who grabs, who exalts, and who strikes or punishes?
Kto zniewala, kto pożera, kto porywa, kto się wywyższa i kto uderza lub karze?
Let's keep this in mind as we examine the evidence presented to us.
Pamiętaj o tym, analizując przedstawiane dowody.
The meeting begins with a motivational musical prelude introduced by GB member Kenneth Cook.
Zebranie rozpoczyna się motywacyjnym preludium muzycznym wprowadzonym przez członka ciała kierowniczego Kennetha Cooka.
The second of three songs is the prelude in the prelude is Song 146, You Did It For Me.
Drugą z trzech pieśni jest pieśń zatytułowana Zrobiliście to dla mnie.
I don't recall ever hearing that song before.
Nie przypominam sobie, abym kiedykolwiek wcześniej ją słyszał.
It is one of the new songs added to the Sing to Jehovah songbook.
Jest to jedna z nowych pieśni dodanych do śpiewnika Śpiewajcie Jehowie.
It is not a song of praise to Jehovah, as the title of the songbook suggests.
Nie jest to pieśń pochwalna ku czci Jehowy, jak głosi tytuł śpiewnika.
It is really a song of praise to the governing body, implying that service to Jesus can only be rendered by serving those men.
Tak naprawdę jest to pieśń pochwalna na cześć ciała kierowniczego, sugerująca, że służbę Jezusa można pełnić tylko służąc tym ludziom.
The song is based on the parable of the sheep and goats, but relies entirely on the JW interpretation of that parable, which claims that it applies to the other sheep, not to anointed Christians.
Pieśń oparta jest na przypowieści o owcach i kozach, ale tak naprawdę opiera się na interpretacji tej przypowieści przez świadków, którzy twierdzą, że odnosi się ona do drugich owiec, a nie do namaszczonych chrześcijan.
If you are not aware that the JW teaching of the other sheep is completely unscriptural, you might want to inform yourself before proceeding.
Jeśli nie wiesz, że nauka świadków Jehowy o drugich owcach jest całkowicie niebiblijna, możesz się o tym dowiedzieć przed kontynuowaniem.
Use this QR code to view the Bible evidence presented in my video, Identifying True Worship, Part 8, The Other Sheep Doctrine of Jehovah's Witnesses, or you can use this QR code to read the transcript for that video on the Berean Pickets website.
Użyj tego kodu QR, aby zobaczyć dowody biblijne przedstawione w jednym z moich filmów. Możesz też użyć tego kodu QR, aby przeczytać transkrypcję tego filmu na stronie internetowej Berean Pickets. Na stronie dostępna jest funkcja automatycznego tłumaczenia, która wyrenderuje tekst na wiele różnych języków.
There is an auto-translation feature on the website that will render the text into a wide variety of languages. I've gone into a lot more detail on this subject in my book, Shutting the Door to the Kingdom of God, How Watchtower Stole Salvation from Jehovah's Witnesses.
Dużo więcej szczegółów na ten temat zawarłem w mojej książce Zamykanie drzwi do Królestwa Bożego, jak Strażnica odebrała zbawienie świadkom Jehowy.
It is now available as an ebook or in print on Amazon.
Jest ona dostępna jako e-book lub w wersji drukowanej na Amazon.
It has been translated into many languages thanks to the volunteer efforts of other sincere Christians who want to help their brothers and sisters still trapped in the organization to see the reality of what they have mistakenly referred to as being in the truth.
Została przetłumaczona na wiele języków dzięki wysiłkom szczerych chrześcijan, którzy chcą pomóc swoim braciom i siostrom uwięzionym w organizacji, aby zobaczyli, co tak naprawdę znaczy bycie w prawdzie.
Song 146, You Did It For Me, is based on Matthew 25, 34 to 40, which are verses taken from the parable of the sheep and goats.
Pieśń Uczyniłeś to dla mnie jest oparta na Ewangelii Mateusza, 25 rozdziale, wersetach 34 do 40, na przypowieści o owcach i kozach.
The governing body needs this parable of the sheep and goats because without it, they'd have nothing upon which to base their false interpretation of who the other sheep are.
Ciało kierownicze potrzebuje tej przypowieści, ponieważ bez niej nie ma oparcia swojej fałszywej interpretacji tożsamości drugich owiec.
Remember, a good con man weaves his lies with some threads of truth, but the fabric they've created, their other sheep doctrine, is wearing very thin these days.
Warto pamiętać, że dobry oszust splata swoje kłamstwa z nićmi prawdy, ale tkanina, którą stworzyli, ich doktryna o drugich owcach, jest obecnie bardzo cienka.
I would recommend you read the entire parable, which runs from verses 31 to 46 of Matthew 25.
Zalecam przeczytanie całej tej przypowieści od wersetu 31 do 46 25 rozdziału Mateusza.
For purposes of exposing the governing body's misuse of it, let's focus on two things.
Aby zdemaskować mylne tłumaczenie ciała kierowniczego, skupimy się na dwóch rzeczach.
One, the criteria Jesus uses to determine who the sheep are, and two, the reward given to the sheep.
Po pierwsze, na kryteriach stosowanych przez Jezusa do określenia, kim są owce, oraz po drugie, na nagrodzie przyznawanej owcom.
According to Matthew 25, 35, and 36, the sheep are people who saw Jesus in need and provided for him in one of six ways.
Według Mateusza, 25 rozdział, wersety 35 i 36, owce to ludzie, którzy widzieli Jezusa w potrzebie i zaopatrywali Go na 6 sposobów.
1. I became hungry, and you gave me something to eat.
Byłem głodny i daliście mi coś do jedzenia.
I was thirsty, and you gave me something to drink.
Byłem spragniony i daliście mi coś do picia.
I was a stranger, and you received me hospitably.
Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie gościnnie.
I was naked, and you clothed me.
Byłem nagi, a przyodzialiście mnie.
I fell sick, and you looked after me.
Zachorowałem, a się mną zaopiekowaliście.
I was in prison, and you visited me.
Byłem w więzieniu, a odwiedziliście mnie.
What we see here are six exemplary acts of mercy to someone suffering or in need of help.
Widzimy tu 6 przykładów miłosierdzia wobec kogoś cierpiącego i potrzebującego pomocy.
This is what Jehovah wants from his followers, not sacrificial works.
Tego właśnie Jehowa oczekuje od swoich naśladowców, a nie czynów ofiarnych.
Remember, Jesus rebuked the Pharisees, saying, "Go then and learn what this means.
Pamiętaj, że Jezus zganił faryzeuszy, mówiąc: idźcie więc i nauczcie się, co to znaczy chcę miłosierdzia, a nie ofiary.
I want mercy and not sacrifice." Matthew 9:13. The other thing we need to focus on is the reward that the sheep get for acting mercifully.
Inną rzeczą, na której się skupimy, jest nagroda, jaką owce otrzymują za te akty miłosierdzia.
Jesus promises them that they will inherit the kingdom prepared for them from the founding of the world, Matthew 25:34.
Jezus obiecuje im, że odziedziczą królestwo przygotowane dla nich od założenia świata.
That Jesus is referring to his anointed brothers as sheep in this parable seems evident by his choice of words, specifically, inherit the kingdom prepared for you from the founding of the world.
To, że Jezus odnosi się do swoich namaszczonych braci jako do owiec w tej przypowieści, wydaje się oczywiste dzięki doborowi słów, a konkretnie odziedziczcie królestwo przygotowane dla was od założenia świata.
Where else in the Bible do we find that phrase, the founding of the world?
Gdzie jeszcze w Biblii znajdujemy to wyrażenie od założenia świata?
We find it in Paul's letter to the Ephesians, where he refers to anointed Christians who are the children of God.
Znajdujemy je w liście Pawła do Efezjan, gdzie odnosi się on do namaszczonych chrześcijan, którzy są dziećmi Bożymi.
He chose us in union with him before the founding of the world, that we should be holy and without blemish before him in love.
Wybrał nas przed założeniem świata, żebyśmy pozostali z Nim w jedności, przejawiając miłość i będąc święci i nieskaleni w oczach Bożych.
For he foreordained us to the adoption through Jesus Christ as sons of himself.
Bo z góry postanowił, że poprzez Jezusa Chrystusa usynowi nas zgodnie ze swoim pragnieniem i wolą.
Ephesians 1:4 and 5.
God foreordained Christians to become his adopted children from the founding of the world of humankind.
Bóg wybrał chrześcijan przed założeniem świata ludzkości, aby stali się Jego adoptowanymi dziećmi.
This is the reward that the sheep in Jesus' parable get.
Jest to nagroda, którą otrzymują owce z przypowieści Jezusa.
So the sheep become adopted children of God.
Tak więc owce stają się adoptowanymi dziećmi Boga.
Doesn't that mean they are Christ's brothers?
Czy nie oznacza to, że są też braćmi Chrystusa?
The kingdom which the sheep inherit is the same kingdom Jesus inherits, just as Paul tells us at Romans 8:17.
Królestwo, które odziedziczyły owce, jest tym samym królestwem, które odziedziczył Jezus, tak jak Paweł mówi nam w liście do Rzymian 8 rozdziale 17 wersecie.
Now, if we are children, then we are heirs, heirs of God, and co-heirs with Christ, if indeed we share in his sufferings, in order that we may also share in his glory.
A jeśli dziećmi, to i dziedzicami, dziedzicami Boga i współdziedzicami Chrystusa, jeśli tylko mamy udział w Jego cierpieniach, abyśmy też mieli udział w Jego chwale.
Romans 8:17, NIV. The sheep are Jesus' brothers, and so they are co-heirs with Jesus or Christ, as Paul explains.
Owce są braćmi Jezusa, a zatem współdziedzicami Chrystusa, jak wyjaśnia Paweł.
If that isn't clear, then think about what it means to inherit a kingdom.
Jeśli nie jest to jasne, zastanówmy się, co oznacza odziedziczenie królestwa.
Let's take as an example the Kingdom of England.
Weźmy na przykład Królestwo Anglii.
The Queen of England recently died.
Niedawno zmarła królowa Anglii.
Who inherited her kingdom?
Kto odziedziczył jej królestwo?
It was her son, Charles.
Był jej to syn, Karol.
Did the citizens of England inherit her kingdom?
Czy obywatele Anglii odziedziczyli jej królestwo?
Of course not.
Oczywiście, że nie.
They are just subjects of the kingdom, not heirs to it.
Są tylko poddanymi królestwa, a nie jego spadkobiercami.
So, if the sheep inherit the kingdom of God, they must be children of God.
Tak więc, jeśli owce odziedziczą Królestwo Boże, muszą być dziećmi Bożymi. Jest to wyraźnie powiedziane w Piśmie Świętym.
That is clearly stated in Scripture. It cannot be denied.
Nie można tego zaprzeczyć.
It can only be ignored, and that is what the governing body hopes you will do.
Można to tylko zignorować i ciało kierownicze ma nadzieję, że to zrobisz, że zignorujesz ten fakt.
Ignore that fact. We'll see evidence of that attempt to get you to ignore what the reward given to the sheep actually represents when we listen to the words of Song 146.
Zobaczymy dowody tej próby nakłonienia was do zignorowania tego, co faktycznie reprezentuje nagroda dana owcom, gdy posłuchamy słów pieśni.
We'll do that in just a moment.
Zrobimy to za chwilę, ale zobacz najpierw, jak ciało kierownicze, wykorzystując moc muzyki i poruszających wizualizacji, wykorzystuje słowa Jezusa z przypowieści, aby zniewolić szczerych chrześcijan.
But first, observe how the governing body, using the power of music and moving visuals, exploits Jesus' words from the parable to enslave sincere Christians.
Other sheep Jesus has, and they serve alongside those anointed to be Christ's heavenly bride. All the things that are done for their comfort and aid are things he considers that must be repaid.
Zgodnie z tą pieśnią Jezus zamierza wynagrodzić cały wysiłek, jaki ci ochotnicy wkładają w pomoc ciału kierowniczemu, wskrzeszając ich w takim samym stanie i z taką samą nadzieją, jaką mają niesprawiedliwi.
Jesus is going to repay all the effort these willing volunteers give to the governing body by resurrecting them with the same condition and hope as the unrighteous have. What is that hope according to the teaching of the governing body?
Jaka jest ta nadzieja według ciała kierowniczego?
They claim that the other sheep are resurrected as sinners.
Twierdzą oni, że drugie owce zmartwychwstaną jako grzesznicy.
They are still imperfect. They do not get everlasting life until they work for it over the course of 1,000 years.
Nadal będą niedoskonali, nie otrzymają życia wiecznego, muszą na nie zapracować przez 1000 lat.
Incidentally, that is exactly what those making up the resurrection of the unrighteous get.
Nawiasem mówiąc, dokładnie to samo otrzymają ci, którzy zostaną z martwych wzbudzeni jako niesprawiedliwi.
There is no difference. So Jesus rewards them with the same status as the unrighteous get, in perfection and the need to work toward perfection by the end of the 1,000 years.
Nie ma żadnej różnicy. Jezus nagrodzi ich takim samym statutem jak sprawiedliwych. Powstaną jako niedoskonali i będą musieli pracować nad doskonałością przez 1000 lat.
Does that make sense to you?
Czy to ma sens? Czy to przynosi chwałę naszemu Ojcu jako sprawiedliwemu i prawemu Bogu?
Does that honor our Father as a just and righteous God?
A może to nauczanie hańbi naszego Pana Jezusa jako sędziego wyznaczonego przez Boga?
Or does that teaching dishonor our Lord Jesus as God's appointed judge? But let's listen to more of this song.
Posłuchajmy dalej tej pieśni.
I've placed yellow
Umieściłam żółte napisy, aby podkreślić rażąco błędne zastosowanie słów Jezusa.
If you comforted them, you comforted me. If you did it for them, you did it for me. Your labors for them were your labors for me. You did it for them, you did it for me. If you did it for them, you did it for me.
the term found only at John 10:16, and most notably for our discussion today, Jesus doesn't use it in his parable of the sheep and goats.
Drugie owce to termin występujący tylko w Ewangelii Jana 10:16, ale co najważniejsze dla naszej dzisiejszej dyskusji, Jezus nie używa go w swojej przypowieści o owcach i kozach.
In fact, it's used nowhere else in the Bible. But that doesn't do for the governing body.
Ale to nie wystarczy dla ciała kierowniczego.
They need to perpetuate the lie J.F.
Muszą utrwalać kłamstwo, które Rutherford stworzył w 1934 roku, kiedy utworzył klasę drugich owiec Świadków Jehowy.
Rutherford created back in 1934 when he formed the JW Other Sheep Laity class. After all, every religion has and needs a laity class to serve the clergy class, doesn't it?
W końcu każda religia ma i potrzebuje klasę laików, aby służyła klasie kapłańskiej.
But of course, the JW clergy, the leaders of the organization, can't do this without claiming divine backing, can they?
Ale oczywiście kapłani Świadków Jehowy, przywódcy organizacji nie mogą tego zrobić bez powołania się na boskie wsparcie.
Notice how in the next clip from this song, they replace Jesus' reward given to the sheep with the governing body's version of what their other sheep class can expect if they continually serve them.
Zwróć uwagę, jak w następnym klipie zastępują nagrodę Jezusa daną owcom wersją ciała kierowniczego tego, czego może oczekiwać ich druga klasa owiec, jeśli będą im służyć.
Here's where we see how they try to get their followers to ignore the reward Jesus offers the sheep and accept a counterfeit one.
Tutaj widzimy, jak próbują nakłonić swoich naśladowców do zignorowania nagrody od Jezusa i zaakceptowania fałszywej.
The sheep on his right inherit the earth and perfection of life. If you comforted them, you comforted.
The governing body has convinced thousands to serve them as a volunteer task force to gain salvation.
Ciało kierownicze przekonało tysiące ludzi, aby służyło im jako ochotnicza grupa zadaniowa w celu uzyskania zbawienia.
In Canada, Bethel workers must take a vow of poverty so that the branch doesn't have to pay into the Canada Pension Plan.
W Kanadzie wolontariusze Betel muszą złożyć ślub ubóstwa, aby oddział nie musiał płacić na kanadyjski plan emerytalny.
They turn millions of Jehovah's Witnesses into their indentured servants, claiming that their eternal life depends on their obedience to them.
Zamieniają miliony świadków w swoich niewolników, twierdząc, że ich życie wieczne jest uzależnione od posłuszeństwa im.
This song is the culmination of a doctrine that has been formed over decades, transforming the parable of the sheep and goats into a ploy by which Jehovah's Witnesses have been indoctrinated into believing that their salvation only comes through serving the organization and its leaders.
Ta pieśń jest kulminacją doktryny, która przez dziesięciolecia przekształcała przypowieść o owcach i kozach w sztuczkę, dzięki której świadkowie zostali zindoktrynizowani, aby wierzyć, że ich zbawienie zależy od służenia organizacji i jej przywódcom.
A Watchtower from 2012 bears this out.
Potwierdza to Strażnica z 2012 roku.
The other sheep should never forget that their salvation depends on their active support of Christ's anointed brothers still on earth.
Drugie owce nigdy nie powinny zapominać, że ich zbawienie zależy od aktywnego wspierania namaszczonych przez Chrystusa braci, którzy wciąż są na ziemi.
Matthew 25, 34 to 40, Watchtower of 2012, March 15th, page 20, paragraph 2, rejoicing in our hope. Notice again the reference to Matthew 25, 34 to 40, the very same verses that Song 146 is based on.
Zauważ, znów odnoszą się do Mateusza, do tych samych wersetów, na których opiera się ta pieśń. Ale przypowieść Jezusa o owcach i kozach nie mówi o służbie, ale o miłosierdziu.
However, Jesus' parable of the sheep and goats isn't about servitude. It's all about mercy. It isn't about winning your way to salvation by slaving for a clergy class, but by showing love to the needy.
Zbawienia nie dostępuje się przez niewolnictwo dla klasy kapłańskiej, ale poprzez okazywanie miłości potrzebującym.
Does it look like the governing body is in need of acts of mercy in the way that Jesus taught?
Czy ciało kierownicze potrzebuje aktów miłosierdzia w sposób, którego nauczał Jezus?
They're well fed, well clothed, and well housed, don't you think?
Są dobrze nakarmieni, dobrze ubrani i dobrze zakwaterowani. Nie sądzisz? Wszystkie potrzeby ciała kierowniczego zostają zaspokojone, włącznie z darmową opieką zdrowotną. Obejmują też darmowe międzynarodowe podróże, ciągły dopływ prezentów i tyle sławy i władzy, ile chcą.
Is that what Jesus was telling us to look for in his sheep and goats parable?
Czy to jest to, czego Jezus nas uczy w swojej przypowieści o owcach i kozach?
At the start, we looked at Paul's rebuke to the Corinthians.
Na początku przyjrzeliśmy się upomnieniu Pawła skierowanemu do Koryntian.
Don't the videos and words of this song resonate with you as you again read Paul's words?
Czy ten teledysk i słowa tej piosenki nie rezonują, gdy ponownie czytasz słowa Pawła?
You put up with whoever enslaves you, whoever devours your possessions, whoever grabs what you have, whoever exalts himself over you, and whoever strikes you in the face.
Znosicie każdego, kto was zniewala, kto pożera to, co macie, kto porywa to, co macie, kto się wobec was wywyższa, kto was bije w twarz.
2 Corinthians 11, 19 and 20. Earlier I said we were going to focus on two things.
Wcześniej powiedziałem, że skupimy się na dwóch rzeczach, ale teraz widzę, że w tej przypowieści jest trzeci element, który całkowicie podważa to, czego świadkowie nauczają przez tę pieśń.
But now I see there is a third element to this parable that completely undermines what witnesses are being taught through Song 146, You Did It For Me. The following verses show that the righteous don't know who the brothers of Christ are.
Poniższe wersety pokazują, że sprawiedliwi nie wiedzą, kim są bracia Chrystusa.
Then the righteous ones will answer him with the words, Lord, when did we see you hungry and feed you, or thirsty and give you something to drink?
Wtedy sprawiedliwi odpowiedzą mu słowami: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym i nakarmiliśmy Cię, albo spragnionym i daliśmy Ci coś do picia?
When did we see you a stranger and receive you hospitably, or naked and clothe you?
Kiedy widzieliśmy Cię obcym i przyjęliśmy Cię gościnnie, albo nagim i przyodzialiśmy Cię?
When did we see you sick or in prison and visit you?
Kiedy widzieliśmy Cię chorym lub w więzieniu i odwiedziliśmy Cię?
Matthew 25, 37 to 39. This doesn't fit with what Song 146 portrays.
Nie pasuje to do tego, co przedstawia ta pieśń. Z niej jasno wynika, kim są bracia Chrystusa.
In that song, it is very clear who the brothers of Are supposed to be. They're the ones telling the sheep, hey, I'm one of the anointed because I partake of the emblems at the annual memorial, while the rest of you must sit there and observe.
To oni mówią owcom: hej, jestem jednym z pomazańców, ponieważ spożywam emblematy podczas pamiątki, a reszta z was musi siedzieć i to obserwować.
But the song really isn't even focusing on the 20 or so thousand JW partakers.
Ta pieśń tak naprawdę nie skupia się nawet na tych około 20 tysiącach spożywających świadków.
It is very specifically focusing on an extremely select group of anointed ones who now proclaim themselves to be the faithful and discreet slave.
Skupia się konkretnie na wybranej grupie pomazańców, którzy ogłosili się niewolnikiem wiernym i roztropnym.
When I left the organization, I realized that there is a scriptural requirement placed upon all Christians to partake of the bread and wine that symbolize the life-saving provision of Christ's body and blood.
Kiedy opuściłem organizację, zdałem sobie sprawę, że jest to biblijny wymóg nałożony na wszystkich chrześcijan, aby spożywać chleb i wino, które symbolizują ratujące życie, ciało i krew Jezusa.
Does that make me one of Christ's brothers?
Czy to czyni mnie jednym z braci Chrystusa?
I'd like to think so, but that is my hope at least.
Mam taką nadzieję. Pamiętam jednak o ostrzeżeniu, które Pan Jezus dał nam wszystkim co do tych, którzy twierdzą, że są Jego braćmi.
But I'm mindful of this warning given to us all by our Lord Jesus about those who claim to be his brothers. Not everyone saying to me, Lord, Lord, will enter into the kingdom of the heavens, but only the one doing the will of my Father who is in the heavens will.
Nie każdy, kto mi mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebiańskiego, lecz tylko ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebiosach. Wielu mi powie w owym dniu, Panie, Panie, czyż nie prorokowaliśmy w Twoim imieniu i nie wypędzaliśmy demonów w Twoim imieniu i nie dokonywaliśmy wielu potężnych dzieł w Twoim imieniu?
Many will say to me in that day, Lord, Lord, did we not prophesy in your name and expel demons in your name and perform many powerful works in your name?
I wtedy im oświadczy, nigdy was nie znałem, odejdźcie ode mnie wy, którzy dopuszczacie się bezprawia.
And then I will declare to them, I never knew you. Get away from me, you workers of lawlessness. Matthew 7:21-23. We won't know with undeniable finality who are Christ's brothers and who are not until that day.
Nie możemy mieć absolutnej pewności, kim są, a kim nie są bracia Chrystusa aż do owego dnia.
So we have to continue to do God's will.
Musimy nadal wypełniać Jego wolę. Nawet jeśli prorokujemy, wypędzamy demony i dokonujemy potężnych dzieł w imieniu Chrystusa, nie mamy żadnej gwarancji, tak jak wskazują te wersety.
Even if we prophesy, expel demons, and perform powerful works, all in Christ's name, we have no guarantee, as these verses point out. What counts is doing the will of our Heavenly Father.
Liczy się wypełnianie woli Bożej.
Is it God's will that any Christian should proclaim himself to be Christ's anointed brother and demand that others serve him as such?
Czy wolą Boga jest, by jakikolwiek chrześcijanin ogłosił się namaszczonym bratem Chrystusa i żądał, by inni służyli mu jako takiemu?
Is it God's will that there be a clergy class demanding obedience to their interpretation of Scripture?
Czy wolą Bożą jest, aby istniała klasa kapłańska wymagająca posłuszeństwa wobec ich interpretacji Biblii?
The parable of the sheep and goats is a parable about life and death.
Przypowieść o owcach i kozach jest przypowieścią o życiu i śmierci.
The sheep get eternal life.
Owce otrzymują życie wieczne, a kozy wieczną zagładę.
The goats get everlasting destruction.
Zarówno owce, jak i kozy uznają Jezusa za swojego Pana, więc przypowieść ta odnosi się do Jego uczniów, do chrześcijan ze wszystkich narodów świata.
Both the sheep and goats recognize Jesus as their Lord. So this parable applies to his disciples, to Christians from all the nations of the world. We all want to live, don't we?
Wszyscy chcemy żyć, prawda? Z pewnością wszyscy pragniemy nagrody danej owcom.
We all want the reward given to the sheep, I'm sure. The goats, the workers of lawlessness, also wanted that reward.
Kozy, dopuszczające się bezprawia, również pragnęły tej nagrody.
They expected that reward.
Oczekiwali tej nagrody.
They pointed to many powerful works as their proof.
Jako dowód wskazali na wiele potężnych dzieł, ale Jezus powiedział, że ich nie zna.
But Jesus did not know them.
Once we are made aware that we've been deceived into wasting our time, resources, and monetary donations in the service of goats,
Kiedy już sobie uświadomimy, że zostaliśmy oszukani, marnując swój czas, zasoby i datki pieniężne w służbie dla kóz, możemy się zastanowić, jak uniknąć ponownego wpadnięcia w tę pułapkę.
we may wonder, how can we avoid ever falling into that trap again? We may become hardened and afraid of giving aid to anyone in need.
Może nas to zatwardzić i możemy obawiać się udzielić pomocy komukolwiek w potrzebie.
We may lose the divine quality of mercy.
Możemy utracić tę boską cechę miłosierdzia.
The devil doesn't care.
Diabła to nie obchodzi. Wspieraj tych, którzy są jego sługami, wilkami w owczej skórze, lub nie wspieraj nikogo.
Support those who are his ministers, wolves in sheep's clothing, or support no one at all.
Dla niego to wszystko jedno.
It's all the same to him.
Tak czy inaczej wygrywa.
Either way, he wins.
Ale Jezus nie zostawia nas na lodzie.
But Jesus doesn't leave us in the lurch. He gives us a way to recognize false teachers, voracious wolves dressed as sheep.
Daje nam sposób na rozpoznanie fałszywych nauczycieli, żarłocznych wilków przebranych za owce.
He says, by their fruits you will recognize them.
Mówi: rozpoznacie ich po owocach. Czy ścierni zbiera się winogrona albo z ostu figi?
Never do people gather grapes from thorns or figs from thistles, do they? Likewise, every good tree produces fine fruit.
Podobnie każde dobre drzewo wydaje dobre owoce, a każde złe drzewo wydaje złe owoce.
Every rotten tree produces worthless fruit. A good tree cannot bear worthless fruit, nor can a rotten tree produce fine fruit.
Dobre drzewo nie może rodzić złych owoców, a złe dobrych.
Every tree not producing fine fruit is cut down and thrown into the fire.
Każde drzewo, które nie wydaje dobrych owoców, ścina się i wyrzuca w ogień.
Really then, by their fruits you will recognize those men.
Rzeczywiście więc rozpoznacie tych ludzi po owocach.
Matthew 7:16-20. Even someone like me, who knows next to nothing about agriculture, can tell if a tree is good or rotten by the fruit it produces.
Nawet ktoś taki jak ja, kto prawie nic nie wie o rolnictwie, może stwierdzić, czy drzewo jest dobre, czy złe, po owocach, które wydaje.
In the remaining videos of this series, we'll look at the fruit being produced by the organization under its current governing body to see if it measures up to what Jesus would qualify as fine fruit.
W pozostałych filmach z tej serii przyjrzymy się owocom wydawanym przez organizację pod jej obecnym ciałem kierowniczym, aby sprawdzić, czy odpowiadają one temu, co Jezus zakwalifikowałby jako dobry owoc.
Our next video will analyze how the governing body excuses their repeated doctrinal changes as new light from Jehovah.
W następnym filmie przeanalizujemy, jak ciało kierownicze usprawiedliwia swoje ciągłe zmiany doktrynalne jako nowe światło od Jehowy.
God gave us Jesus as the light of the world.
Bóg posłał Jezusa jako światło świata.
John 18:12 says that.
Jana 8:12.
The God of this system of things transforms himself into a messenger of light.
Bóg tego systemu przekształca się w anioła światłości.
The governing body claims to be the channel for new light from God, but which God?
Ciało kierownicze twierdzi, że otrzymują nowe światło od Boga, ale jakiego Boga?
You'll have a chance to answer that question for yourself after we review the next talk symposium from the annual meeting in our next video.
Będziecie mogli sobie odpowiedzieć na to pytanie po tym, jak przyjrzymy się sympozjum z zebrania statutowego. Bądź na bieżąco, zasubskrybuj ten kanał i kliknij w dzwonek powiadomień.
Stay tuned by subscribing to the channel and clicking the notifications bell. Thank you for your support.
Dziękuję za wsparcie.